Z Ewangelii według świętego Łukasza. Chciał go zobaczyć. O kilku postaciach w Ewangelii napisane jest, że chcieli zobaczyć Jezusa. Pobożni Grecy, którzy mówią, chcemy go zobaczyć, a dziś Herod. Tylko po co Herod, Herod chciał go zobaczyć? Czy po to, żeby patrząc na jego twarz się nawrócić? Czy może po to, by patrząc na jego twarz przekonać się o swojej większości, wielkości, o swojej przewadze i o swojej racji? Po co patrzymy na Jezusa? Czy po to, żeby się dać pokonać Jego spojrzeniu, czy po to, by pokonać Go naszym spojrzeniem wyższości? Do zobaczenia jutro.